Nowa wersja Banda siedem od Huawei jest sporym zagrożeniem dla opaski Xiaomi. Ale co takiego oferuje? Czy warto jest się nią interesować? No i którą wybrać? Zapraszam do testu. Opaska od Huawei wzorem poprzednika ma prostokątną formę i silikonowy pasek z klasycznym zapięciem. Dostępna jest w trzech wersjach kolorystycznych. Paski są na klasycznych teleskopach, więc w razie czego możemy wymieniać się na inne. Jest to bardziej uniwersalne rozwiązanie niż pastylka umieszczona w pasku w Mi Bandach. Zaletą opaski Huawei jest też przycisk na boku, dzięki któremu szybciej możemy wywołać menu. Na spodzie mamy piny do ładowania oraz zestaw czujników. Podobnie jak konkurent, nowa opaska ma certyfikat wodoodporności do pięciu A T M, czyli pod prysznicem i na basenie daje radę. Wyświetlacz wykonany jest w technologii AMOLED o przekątnej jeden i czterdzieści siedem setnych cala. Oferuje gęstość pikseli na poziomie trzysta dwadzieścia sześć P P I. Rozdzielczość wynosi tutaj sto dziewięćdziesiąt dwa na czterysta dziewięćdziesiąt pikseli. Jego najwyższa jasność to pięćset pięćdziesiąt nitów, więc podobnie jak Mi Band jest nieźle widoczny nawet w słońcu. Co prawda jego kolory są mniej nasycone, ale jest to również bardzo ładny ekran. Niestety brakuje tu czujnika oświetlenia, który automatycznie mógłby dostosowywać jasność, tak aby przechodząc na przykład ze słonecznego podwórka do ciemnego pomieszczenia, ekran robił się samoistnie ciemniejszy. Band siedem ma tryb Always on Display, dzięki czemu możemy przez cały czas wyświetlać godzinę i datę. Niestety tryb ten zjada dość szybko baterię. Aby zmienić tarczę, wystarczy dłużej przytrzymać palec na ekranie głównym. Możemy wtedy wybrać jedną z kilku dostępnych od razu lub pobrać inne z aplikacji. Gestem z góry ściągamy belkę ze skrótami do ustawień. Tutaj możemy dość sprawnie i szybko zmienić jasność ekranu, włączyć latarkę czy ustawić tryb nie przeszkadzać. Gestami na boki przechodzimy pomiędzy widgetami ze skrótami do zapisów naszej aktywności. W tym miejscu mamy też pogodę czy sterowanie muzyką. Z dolnej części ekranu wyciągamy powiadomienia. Wyświetlają one polskie znaki, niestety nie pokazują emotikon, ale po aktualizacji dają możliwość odpowiadania według zdefiniowanych szablonów, które możemy edytować i dodawać w aplikacji. Dzięki przyciskowi na boku możemy w łatwy sposób cofnąć się do ekranu głównego, a także przejść do menu. A w nim mamy rozbudowane statystyki aktywności z całego dnia z czytelnymi wykresami, są też tryby treningów razem z ich historią, jest zapis cyklu u kobiet, opcje znajdź telefon, zdalne sterowanie aparatem, czy też muzyką puszczaną na telefonie. Dostępne opcje pomiarów takie jak tętno, sen, kroki, S P O dwa wypadają podobnie do tego, co oferuje nowy Xiaomi Mi Band. Nosząc te opaski na tym samym nadgarstku, raz jedna, raz druga miała wyższe wyniki, ale zbliżone do siebie. I zestawiając je ze sprzętami medycznymi, są one poprawne. Na pewno nie są idealne, ale też nie są to randomowe wartości. Jeżeli jakieś ze statystyk zaczną nas niepokoić, to warto udać się do lekarza. Opaska Huawei przeważnie naliczała trochę więcej kroków w porównaniu z Mi Bandem. Pełny podgląd statystyk mamy w aplikacji Huawei Zdrowie, która dostępna jest zarówno na Android, jak i na iOS. W niej mamy podział na dni, tygodnie, miesiące dla wszystkich pomiarów kroków, snu, tętna oraz innych zbieranych danych.
W aplikacji też możemy sprawdzić statystyki naszych treningów oraz zmienić ustawienia zegarka. Czyli możemy pobrać nowe tarcze, zmienić szablony odpowiedzi na powiadomienia, czy ustawić opcję pomiarów aktywności. Jeżeli chodzi o treningi, to mamy ich teraz aż dziewięćdziesiąt sześć do wyboru. Są oczywiście standardowe: bieganie, jazda na rowerze, pływanie, spacer, siłownia, piłka nożna czy siatkówka, ale też te mniej popularne sporty jak taniec, squash i inne. Aby trening i dane G P S były poprawnie zapisane, musimy być stale połączeni ze smartfonem. Wyświetlane statystyki są czytelne, podczas treningu możemy zmieniać muzykę. Jest opcja edycji pól i dostosowania ich do swoich preferencji, a także mamy możliwość automatycznego wykrywania na przykład biegania czy spaceru, gdzie opaska po kilku minutach aktywności zapyta nas, czy chcemy, aby się ona nam automatycznie zapisała. Wbudowana bateria ma pojemność sto osiemdziesiąt miliamperogodzin, co przekłada się na około dziewięć do dziesięciu dni pracy z włączonym monitorowaniem S P O dwa i powiadomieniami. Niestety tryb Always on Display powoduje, że jak chcemy mieć cały czas aktywny ekran, to musimy sięgać po ładowarkę już co trzy cztery dni. Aby osiągnąć jak najlepsze wyniki, należy wyłączyć ciągłe monitorowanie S P O dwa i ograniczyć pomiary tętna. Wtedy spokojnie możemy osiągnąć czternaście piętnaście dni na jednym cyklu. Do ładowania urządzenia producent dorzuca w zestawie magnetyczną ładowarkę na piny, która do pełna potrzebuje około dwie godziny, aby naładować tego banda. Podsumowując, Huawei Band siedem jest w tym roku realnym zagrożeniem dla Mi Band siedem od Xiaomi. Ich cena jest taka sama i wynosi dwieście czterdzieści dziewięć złotych za wersję podstawowe. Ale na start opaska Huawei dostępna była za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i uważam, że co jakiś czas mogą pojawiać się na nią obniżki. Jeżeli chodzi o zbierane dane czy statystyki, to wypada to podobnie na obu opaskach. Jednak ekran i budowa Band siedem od Huawei bardziej przypada mi do gustu. Na wyświetlaczu statystyki są czytelniejsze i lepiej się je przegląda niż na owalnym ekranie Mi Banda. Ale to wy sami musicie zdecydować, który wygląd bardziej przypada wam do gustu. No bo właśnie główną różnicą jest sam wygląd. Pozostałe funkcje są podobne. Bateria wypada nieźle, o ile nie włączymy trybu A O D. Funkcji sportowych jest sporo, a pomiary są poprawne. W porównaniu do zeszłorocznego Band sześć sporych zmian nie ma, więc wymiana na nową opaskę raczej nie ma większego sensu. Jednak jak jeszcze nie macie tego typu sprzętu, to polecam ją jak najbardziej. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do ich zadawania. Polecam też sprawdzenie innych materiałów na kanale, no i do następnego.